Black Panther Wakanda Forever i Guardians of the Galaxy Holiday Special to dwa projekty, które kończą czwartą fazę MCU. O ile na Strażników wyczekuję w zasadzie od lat i nie mogę doczekać się kolejnego spotkania z tą bandą wariatów, o tyle na sequel Czarnej Pantery nie czekałem w zasadzie w ogóle. Powiem więcej, miałem przed seansem bardzo sceptyczne podejście do tego filmu. Obawiałem się bowiem, że ten film będzie niczym innym niż szczuciem wizerunkiem Chadwicka Bosemana, a cała fabuła posypie się wraz z brakiem T'Challi w fabule filmu. Męczyła mnie niemiłosiernie trwająca od śmierci aktora dyskusja, czy można zrekastować postać Czarnej Pantery, czy nie można tego zrobić. Choć osobiście jestem w gronie osób, które uważają, że kontynuacja losów T'Challi z innym aktorem byłaby najlepszym rozwiązaniem, o tyle nie mogę nie zauważyć, jak ważny był to człowiek dla dziesiątek milionów ludzi na całym świecie. Co by nie zrobiono w tej sprawie, nie byłoby tutaj dobrego rozwiązania, które zadowoliłoby wszystkich. Mimo to w internecie trwała wojna między dwoma grupami, która skutecznie obrzydziła mi ten film. Już samą nawet myśl o tym, że mam się wybrać do kina. Naczytałem się tekstów o pluciu w twarz aktorowi, o nieokazywaniu mu szacunku, albo z drugiej strony o wynoszeniu go do pozycji nienaruszalnej w Hollywood, choć grał rolę w filmie typowo rozrywkowym. Niektórzy ludzie są straszni. Byli w stanie nawet gnębić innych aktorów Marvela, gdy ci nie dzielili się publicznie swoimi przemyśleniami po śmierci aktora. To już był szczyt wszystkiego. Artystów, którzy znali prywatnie Chadwicka, wręcz przymuszano do publicznej żałoby. Najbardziej agresywna, czy też najbardziej napastliwa część fanów zebrała się wokół Elizabeth Olsen, która nawet usunęła swojego Instagrama i wycofała się z sieci, bo skala roszczeniowości i hejtu przeszła w ogóle jakiekolwiek wyobrażenia. Śmierć Chadwicka Bosemana uruchomiła w niektórych ludziach demony, gotowe niszczyć ludzi tylko tych, którzy mają inne zdanie albo którzy nie chcą publicznie manifestować swojej żałoby, smutku czy żalu. Ta sytuacja, której symbolicznym pikiem było zaszczucie Olsenki, człowieka, który z pewnością nie zasługuje na żaden hejt czy na żadną ogromną krytykę, uświadomiła mi, że Marvelowa społeczność tak naprawdę nie różni się niczym od fandomu Star Wars i że również w Marvelu i wokół Marvelowej społeczności są ludzie, którzy po prostu są toksyczni. Więc jak miałem mieć jakiekolwiek pozytywne emocje wobec tego filmu, skoro był on tak problematyczny i nacechowany tak wieloma złymi uczuciami? Wiem, że w każdym fandomie dużej marki znajdą się po prostu ludzie, którzy są źli, którzy będą w internecie wylewać swoje frustracje czy żale. Ale wówczas, po śmierci tego aktora i potem ta kontynuacja dyskusji, to było coś, co absolutnie mnie przerosło i coś, w czym nie chcę brać w ogóle udziału. Kiedy zasiadłem we Wrocławiu w kinie przed tym dużym ekranem, byłem pełen obaw, czy ten film nie będzie wręcz nieznośnie żałobny, żeby udobruchać tą najbardziej głośną część fanów.
Film na szczęście nie jest tak Chadwickocentryczny i nie szczuje śmiercią artysty. Jego celebracja ograniczona jest do minimum. Pożegnanie Chadwicka było zrobione według mnie z takim dużym wyważeniem, wielkim wyczuciem i takim dobrym smakiem. Było bardzo podniosłe i godne, jednak trwało tylko pierwszych kilka minut filmu, a dalej przechodzimy już do konkretnej fabuły, która mnie osobiście najbardziej interesuje. Wielki szacunek dla Ryana Cooglera, który umiał przeprowadzić swój film w ten sposób, aby śmierć T'Challi była ważna dla fabuły, ale jednocześnie nie była jedyną treścią filmu, czego najbardziej się obawiałem przed seansem. Gdybym miał powiedzieć, o czym jest film Black Panther Wakanda Forever, to powiedziałbym, że motywem przewodnim tego filmu jest zemsta, że to jest film o zemście. Ryan Coogler wybiera z występu T'Challi w Civil War oraz swojego filmu Black Panther to, co najbardziej jakościowe było w tych filmach, czyli dylemat, czy mszczenie się na innych tylko po to, żeby uśmierzyć ból, jest jakimkolwiek rozwiązaniem. W tym sensie treść filmu jest uniwersalna, bowiem w życiu każdego człowieka przeżywa się nie tylko te dobre chwile, ale również te złe, które są na przykład związane z odejściem bliskich, albo takie bardziej codzienne, gdy ktoś nas potraktuje niesprawiedliwie, albo źle nas oceni, albo los nam po prostu nie sprzyja, nam i naszym decyzjom. To wszystko może zbudować poczucie ogromnego smutku, frustracji, niezrozumienia, ale przede wszystkim gniewu. I właśnie ta ludzka mechanika zaprezentowana w Black Pantherze 2 jest czymś, co mnie najbardziej uderzyło i według mnie jest najbardziej wartościowe. Gniew, tylko bardzo różnie umotywowany, popycha dwa superimperia do walki na śmierć i życie. Doskonale rozumiemy ból Wakandyjczyków, ale również motywacje Namora wydają mi się bardzo czytelne i bardzo zrozumiałe. Każda ze stron ma nie tylko swoje racje, ale również są one podszyte i właściwie tak spotęgowane emocjami, które się za nimi kryją, że to potem w spektakularny sposób wybucha w trzecim akcie filmu. I dla mnie to jest największa wartość fabularna tego filmu, ta esencja, którą chciał przekazać Ryan Coogler. Mieliśmy już filmy o zemście. Nawet w tym roku The Batman poruszał w kinie superbohaterskim ten sam temat w bardzo udany sposób. Wakanda Forever to film o dokładnie tej samej emocji, o tym gniewie i zemście, tylko poprowadzony jest on w znacznie większej skali. Ten gniew jest rozłożony na większą liczbę bohaterów, a także, no nie ma co się oszukiwać, Ryan Coogler musiał przezwyciężyć ogromne problemy produkcyjne, które pojawiły się przy pracach nad filmem. I to było właściwie ogromne wyzwanie stworzyć film, który byłby wartościowy bez głównego aktora w obsadzie. Należy również wspomnieć przy tej okazji o bardzo napiętym Marvelowym terminarzu i ograniczeniach wizualnych z tym związanych z jakością efektów specjalnych chociażby. Ten projekt zapowiadał się na prawdziwą katastrofę, a udało się go odratować do poziomu przyzwoitego filmu superbohaterskiego.
Wielkie uznanie dla Ryana Cooglera, bo wymagało to ponadprzeciętnych umiejętności od niego i ogromnego zaangażowania, bardzo ciężkiej pracy, aby wynieść ten film de facto z technicznego i logistycznego niebytu do dzieła, które będzie nie tylko hołdem dla zmarłego artysty, ale również przekaże wiele powszechnie rozumianych przez widownię wartości i zakończy się jakimś wartościowym morałem. Black Panther 2 to w zasadzie aktorski pojedynek między Angelą Bassett i Letitią Wright, a Tenochem Huertą. Zacznę od królowej Wakandy, która przemawia z pozycji liderki światowego imperium. Jest rozważna, a jednocześnie bardzo konkretna w swoich działaniach. Świetnie również spisuje się w roli matki, bo jest zarówno taka współczująca i empatyczna, jak i mobilizująca do zrobienia przez Shuri kroku naprzód. Shuri totalnie sobie przez 2/3 filmu nie radzi ze swoją żałobą i właśnie Ramonda jest taką osobą bardzo wspierającą. Widać jej ogromne doświadczenie życiowe. Angela Bassett daje popis swoich umiejętności aktorskich. Ona bezczelnie zawłaszcza każdą scenę, w której jest. Nawet konfrontując się z Namorem, który jest nie tylko postacią silną fizycznie, ale również mentalnie, w zasadzie jako jedyna jest w stanie wyjść mu naprzeciw. Jest odważna, nie boi się go. Jest prawdziwą liderką swojego kraju. A Namor ma swoje motywacje i absolutnie bezwzględny sposób działania. Nawet powieka mu nie drgnie w realizacji jedynie słusznej polityki Talocan. On się absolutnie w subtelności nie bawi. Daje tylko jedną szansę swoim wrogom, a jak nie zejdziesz mu z drogi, to atakuje z całą swoją mocą, swoją mocą fizyczną i mocą swojego królestwa. Dlatego sceny, w których Ramonda i Namor konfrontują się ze sobą, to absolutne piki tego filmu. Zarówno aktorskie, jak i emocjonalne. Ten film działa dlatego, że Angela Bassett i Tenoch Huerta wynoszą swoich bohaterów na najwyższy poziom. Budują niezwykłe zaangażowanie widzów zarówno w ich życie prywatne, jak i w agendę wartości i spraw, które za nimi stoją. Wątek Shuri jest w zasadzie przedłużeniem wątku Ramondy. Ona najpierw nie może pogodzić się ze stratą swojego brata, a potem jest na takim podwójnym sidequestie, najpierw w USA, a potem w Talocan. I dopiero po ataku Namora i śmierci Ramondy ona wychodzi na pierwszy plan. I muszę przyznać, że Letitia Wright daje radę w każdej konwencji. Widziałem ją na Nowych Horyzontach w filmie Silent Twins i wówczas zrozumiałem, że nie doceniam tej aktorki, że to jest artystka, która ma naprawdę duży talent dramatyczny. I w tym filmie musiała go w pełni wykorzystać, bo nie tylko zmusił ją do tego scenariusz, ale również tragiczne okoliczności tej produkcji. Gdyby ona nie dała rady aktorsko, to ten film byłby absolutną katastrofą. Jednak ona dołącza do Huerty i Bassett, jeżeli chodzi o poziom swoich umiejętności.
Podołała naprawdę wyjątkowo trudnej roli, która nie była od początku dla niej przygotowana. Odnalazła się w tej swojej podwójnej roli bardzo dobrze. Do czwórki artystów Coogler, Bassett, Wright i Huerta dołącza oczywiście Ludwig Göransson, który kontynuuje z sukcesem oprawę muzyczną świata Wakandy, znaną z części pierwszej. To nie jest oscarowy poziom, ale jego utwory podbijają emocjonalność wielu scen. Uzupełniają tą ciężką pracę reżysersko-aktorską, nadając poszczególnym elementom filmu odpowiedniego wydźwięku. Zanim przejdę do złych elementów tego filmu, a było ich naprawdę całkiem sporo, chciałem jeszcze wspomnieć parę słów o Riri Williams, Everetcie Rossie i Valentinie. Ironheart nawet polubiłem. Ona funkcjonalnie miała być w tym filmie drugą Ameryką Chavez, ale dostała niestety zbyt mało miejsca, abyśmy mogli ją tak pokochać jak choćby Xochitl Gomez. Mogę tylko powiedzieć po tym seansie, że jest naprawdę sympatyczna, taka bardzo bezpośrednia, no i że jest super zdolna, bo jest w stanie wybudować zbroję na poziomie Tony'ego Starka. To i tak dużo jak na czwartą fazę MCU, gdzie czasem postacie dostają cały duży wątek w 6-godzinnym serialu, a po nim i tak nic nie wiemy o nich ciekawego. Czy po tym występie w filmie jestem jakoś szczególnie zainteresowany serialem Ironheart? Niespecjalnie. Nie skreślam tej postaci, bo jest całkiem sympatyczna. Zobaczę, jak wyjdą pierwsze trailery, jaki będzie styl tego serialu. Myślę, że jest to na tyle sympatyczna postać, że będzie warto sprawdzić chociaż pierwszy odcinek dla niej. Postać Everetta Rossa jest tylko elementem ekspozycji. Wrzuca jednak jego wątek nowe światło na to, w jaki sposób Wakanda postrzegana jest przez opinię międzynarodową. Jego wątek to w zasadzie tworzenie odpowiedniej podbudowy, odpowiedniego wprowadzenia pod część trzecią, która prawdopodobnie powstanie za parę lat. Świadczy o tym również ostatnia scena z Namorem, która zapowiada kolejną konfrontację z Wakandą. Contessa Valentina Allegra de Fontaine jest bardzo zabawnym przerywnikiem fabuły. Nie pełni jakiejś super ważnej roli fabularnie, natomiast doceniam pomysł, aby ją wrzucić do tego filmu, bo czasem trzeba z tego filmu spuszczać powietrze i takie niepotrzebne nadęcie. Film w wielu miejscach jest monumentalny, patetyczny, traktuje się śmiertelnie poważnie. A przecież nie da się cały czas jechać tylko na poważnych tonach przez 2,5 godziny filmu. Więc sceny z Everettem Rossem i z Contessą dawały taki oddech. Było ich tylko kilka, ale pojawiały się w filmie w dobrych momentach. Potężnym minusem tego filmu jest wygląd Talocan. On mógł wyglądać znacznie lepiej. Talokańczycy, ten lud podwodny, mógł być znacznie szerzej i znacznie ciekawiej zaprezentowany.
Jeden z moich ulubionych twórców YouTube'owych, Radek Pisula, powiedział w swojej spoilerowej recenzji, że Talocan wygląda tak w zasadzie jak dzielnica Sosnowca, tylko że pod wodą. A jako że wynajmuję mieszkanie w Sosnowcu i właśnie nagrywam z Sosnowca, to dokładnie chciałem potwierdzić jego słowa. Kochani, Talocan wygląda jak Kazimierz Górniczy, tylko taki utopiony w kałuży. Większość czasu, jaki spędzamy w tym królestwie, to siedzimy w komnacie Namora i to w zasadzie nie bez przyczyny, bo gdy tylko mamy podróżować po tym królestwie, to wszystko jest szare, brudne i nie ma tam absolutnie nic ciekawego. Naprzeciw Shuri wychodzą jacyś mieszkańcy, ale to trwa może z pół minuty. Jedynym obiektem wartym uwagi jest pałac Namora i jego tron. Ale jest on cały taką brązową bryłą, która jest utopiona w mętnej wodzie. I z tej perspektywy nie wygląda jak nic imponującego. To wygląda trochę jak Górka Środulska, tylko że zatopiona w takiej wodzie po pierogach. Wygląd Talocan to jest absolutny dramat. Ja się spodziewałem tego, że Talocan będzie wyglądać jak na standardy ostatniego Marvela, czyli po prostu będzie wyglądał brzydko i ponuro. Więc nie chcę się już znęcać nad realizacją obrazu w tym filmie. Po raz tysięczny mówić, jak koszmarne są niektóre elementy wizualne w tej marce. Natomiast można było z tego wykrzesać znacznie, znacznie więcej. I Talocan w żaden sposób nie można porównywać do Atlantydy z DC, która była kolorowa, ciekawa, pełna życia. Tutaj w zasadzie mamy miasto utopione w jakichś mydlinach, jakiejś szaro-burej, mętnej wodzie, właściwie w jakimś małym bagienku. Nie da się tego oglądać. Ale nie chce mi się już strzępić ryja, żeby po raz tysięczny mówić o wizualiach w Marvelu, więc przejdę do kolejnych minusów. A według mnie taką ogromną zbrodnią, którą popełniono w Black Pantherze 2, jeżeli chodzi o scenariusz, jest absolutne zmarnowanie potencjału oscarowej aktorki Lupity Nyong'o. Ona już w jedynce była piątym kołem u wozu i totalnie nie pasowała mi do tego filmu. Natomiast w dwójce ona ma taki średnio udany sidequest i wielce niesmaczne zakończenie wątku w scenie po napisach. Lupita Nyong'o stara się ogarnąć tą rolę, którą przeznaczył jej scenariusz w jak najlepszy sposób. Na przykład te sceny, które ma z Ramondą, to właściwie demonstracja ich wysokich kwalifikacji dramatycznych. Ale to, co przygotował dla niej scenariusz, sprawia, że ta rola jest absolutnie nie do odratowania. Mam nadzieję, że kiedyś ktoś napisze jej bardziej angażujący wątek. Dora Miraje to były gdzieś na trzecim planie. Poza Okoye, której wątek był, no, nawet czymś interesujący, powiem wam.
Ona miała bardzo dobrą scenę walki z Namorą i Atumą w pierwszej części filmu, a potem została zdegradowana i wyrzucona z armii. Na koniec trochę odkupuje swoje winy, ale jest to już dalej postać taka trzecioplanowa. Cieszę się, że wywrócono status quo tej postaci, bo ona do tej pory była tylko sprawną wojowniczką, która czasem rzuci jakimś sucharem. Była dla mnie taką jednowymiarową postacią. A tak przetrącono tej postaci kręgosłup, dano jej jakąś nauczkę, jakąś lekcję. Może to było trochę na wyrost i trochę niezasłużone, ale mam nadzieję, że to zmieni charakter Okoye, że stanie się w pewnym momencie taka mniej arogancka. To była taka postać, która była bardzo pewna siebie i ta pewność siebie doprowadziła do bardzo negatywnych zdarzeń w drugiej części Black Panthera. Więc mam nadzieję, że to będzie taki bodziec do rozwoju tej postaci w jakąś inną, ciekawszą stronę, niż tylko takiej super wykwalifikowanej wojowniczki. Bo to już widzieliśmy w Black Pantherze, widzieliśmy w dwóch filmach Avengers, a ja bym chciał, żeby popchnąć tą postać w jakimś innym, ciekawszym kierunku. Nawet się cieszę, że z Okoye zrobiono coś ciekawego. Ona potem w trzecim akcie filmu zostaje zepchnięta na dalszy plan. Uczestniczy oczywiście w tym finałowym łubu-dubu, ale przestaje być już potem po tej degradacji istotna w filmie. To się może nie podobać oczywiście niektórym osobom, że nie miała kontynuacji takiego satysfakcjonującego domknięcia swojego wątku. Mnie się to nie podoba, że nie miała jakichś przemyśleń, które miała po tej degradacji, ale też nie mam o to pretensji, że nie domknęli jej wątku w jakiś bardziej satysfakcjonujący sposób, bo może ona między filmami coś sobie przemyśli. Ten film i tak trwał 2,5 godziny, miał masę wątków, którymi trzeba było się zająć, więc myślę, że takie ustawienie nowego status quo Okoye to było coś, co warto było po prostu zrobić z tą postacią i właśnie czekam, co będzie dalej, co z jej postawą, co z jej rolą i mam nadzieję, że nie będzie cofnięta w rozwoju i znowu będzie po prostu zwykłym generałem, która będzie po prostu super wykwalifikowaną wojowniczką, tylko zajdzie przez to jakaś istotna zmiana w jej charakterze. A skoro już jesteśmy przy tej scenie, to muszę powiedzieć, że przemowa Ramondy w sali tronowej oraz ta wcześniejsza w ONZ to jest taki popis aktorski, że wow! Angela Bassett sprawdza się zarówno jako lider supermocarstwa przemawiający z pozycji siły, jak i matka, która straciła absolutnie wszystko. To jest znakomity występ. Mam nadzieję, że być może będzie to występ, który zasłuży na nominację do Oscara, bo aktorsko ona dała niesamowity, niesamowity popis swoich umiejętności i dopóki była na ekranie, to ten film się śledziło z wielką, z wielką przyjemnością, bo w momencie, kiedy wchodziła Angela Bassett, to ten film momentalnie zyskiwał na jakości i na takiej emocjonalnej warstwie. To było coś niesamowitego móc ją śledzić na ekranie. Finałowa walka w filmie to jest takie marvelowe łubu-dubu, jakim było wiele w Marvelu.
Warto jednak docenić, że to wszystko dzieje się nie w nocy, ale w ciągu dnia. A w czwartej fazie różnie z tym bywało, więc dziękuję panie Kevinie Feige, że włączył pan na finał Black Panthera światło, że włączył pan słońce, bo dzięki temu ta cała akcja była ciut bardziej czytelna. Nie wierzę w to, że muszę dziękować Łysemu z Marvela za to, że zrobił pojedynek w dzień, a nie w nocy, no ale takie już mamy standardy w czwartej fazie MCU, że zwykle te finałowe pojedynki odbywają się gdzieś nocą albo na jakimś żwirze, a tutaj może to nie było jakoś super wykonane, ale chociaż słońce świeciło, także można rozpoznać, gdzie stoi dana postać, także chociaż tyle. Ta finałowa walka dzieli się właściwie na dwie części, czy na dwie równorzędne konfrontacje. Taką mini scenę batalistyczną na statku pomiędzy Talokańczykami a Wakandyjczykami i pojedynkiem między Shuri a Namorem. I ten drugi pojedynek był o wiele bardziej angażujący, bo w tym pojedynku na statku tam było wszystko wszędzie naraz. Dobrze, że słońce świeciło, bo przynajmniej jesteśmy w stanie wskazać, gdzie jest konkretna postać na danym planie. Natomiast no tam jest po prostu wielka rąbanka. Nie jest ona jakoś super zrobiona, ale ze względu na to, że jest jasno, po prostu możemy zobaczyć, jak dobrze wyszkolone są obie armie. Natomiast ta walka pomiędzy Namorem a Shuri była czymś według mnie dobrze zrobionym. Może tam nie było jakiejś super choreografii, ale przez to, że mieliśmy tą całą dwugodzinną podbudowę, to ona super wybrzmiała emocjonalnie. Mam pewne problemy z zakończeniem wątku Namora, bo wydaje mi się, że to jego poddanie się to było bardziej przehandlowanie swojego życia w zamian za pomyślność swojej ojczyzny, a wydaje mi się, że Namor powinien po prostu tak konsekwentnie do końca walczyć o realizację swoich interesów, nawet kosztem tego, że może stracić życie. Więc jestem ciekawy, jakby się potoczyła ta cała historia, gdyby Namor jednak nie zrezygnował. Czy Shuri by go tam ostatecznie dobiła, niesiona wolą zemsty, czy w jakiś inny sposób po prostu by to zostało rozwiązanie. O scenie po napisach nie chcę wspominać w tym materiale. Ona jest absolutnie okropna i niesłychanie przesadzona i niesmaczna. Szerzej o niej napisałem na swoim fanpage'u, na który zapraszam. Nie chcę jednak jej poświęcać w tej recenzji zbyt wiele czasu, bo tak jak ta scena może zepsuć komuś cały seans, tak samo omówienie tej sceny według mnie zepsuje ogólny wydźwięk tej recki. O tym, że ten film to jest film, który reżyser i główni aktorzy uratowali od katastrofy i niesie ze sobą kilka uniwersalnych treści, więc nie chcę to teraz psuć omówieniem tej koszmarnej sceny po napisach. Na koniec zostawiłem sobie Killmongera, którego występ w tym filmie według mnie jest absolutnie fantastyczny.
Wiem, że są głosy, że on jest wciągnięty do tego filmu na siłę, ale ja się totalnie z tym nie zgadzam. Killmonger idealnie pasuje do tematu tego filmu, jakim jest zemsta. On jako upadły król, który zemstą się kierował właściwie wyłącznie, był kierowany negatywnymi emocjami, jest takim przeciwwzorem dla Shuri, takim negatywnym wzorem. Jego występ właściwie dobudowuje tę postać, którą znamy z jedynki. Że on nawet po śmierci ciągle nosi w sobie tą niepohamowaną chęć zemsty i takie ogromne rozczarowanie światem. To on potęguje w Shuri pragnienie rewanżu, co jest motorem napędowym całego trzeciego aktu. Killmonger w swojej bezwzględności jest dokładnie na tym samym poziomie co Namor. I Shuri w finale filmu może przecież Namorowi zadać ten ostateczny cios, co Killmonger na pewno by zrobił, bo on był niesiony wyłącznie takimi negatywnymi emocjami. A słowa królowej Ramondy "Show them who we are", pokaż, kim my naprawdę jesteśmy, w fantastyczny sposób zamykają taką piękną klamrą cały ten film i tę jego tematykę, jaką jest zemsta i to, w jaki sposób sobie można z nim radzić, że niektórych zemsta pochłania, a w momencie, kiedy jesteśmy ponad tym, możemy odnieść moralne zwycięstwo i nie tylko wygrać z wrogiem, ale wygrać również z samym sobą i w jakiś sposób zaznać takiego wewnętrznego spokoju. I to jest coś, co Ryan Coogler przeprowadził według mnie bardzo dobrze. Zrealizował swój film właśnie w oparciu o temat zemsty, o emocje, które to generuje, o ten gniew, o tą frustrację, o ten lęk, o ten strach i był w stanie tą całą paletę emocji pokazać i w ten sposób to spuentować. Zemsta nie prowadzi do niczego dobrego i to jest uniwersalne przesłanie tego filmu, które udało się właśnie przemycić w tym 2,5-godzinnym filmie rozrywkowym. Uważam, że te małe cameo było właśnie bardzo zasadne i pojawienie się Killmongera jest bardzo, bardzo znaczące dla odpowiedniego spuentowania całego filmu. Podsumowując, Czarna Pantera, Wakanda w moim sercu to wielkie zwycięstwo Ryana Cooglera nad szeregiem wyzwań i trudności, jakie pojawiły się w związku z tym projektem. Potwierdził on swoje wysokie kompetencje, bo dał widowni zarówno film wartościowy fabularnie i z pewnym uniwersalnym morałem, jak i obsługujący różne emocje i oczekiwania, jakie mieli fani Marvela przed tym seansem. Ten film ma również złe elementy, nawet bardzo złe. Ma zmarnowane postacie, a strona wizualna często nie domaga, podobnie jak w przypadku pozostałych projektów czwartej fazy MCU. Ale trudno mi za to winić samego Ryana Cooglera. Mam raczej pretensje do Marvel Studios niż do reżysera. Myślę, że gdyby dano Cooglerowi więcej czasu na wyprodukowanie tego filmu i dosypano trochę grosza na wyrenderowanie głębi Talocan, to ten film mógłby być jeszcze lepszy.
Natomiast w wersji, w jakiej trafił do kin, jest on przyzwoitą produkcją, której fundamentem są dobre występy aktorskie. Dla tych występów aktorskich warto jest kupić bilet na ten film. Osobiście jestem pozytywnie zaskoczony, bo moje oczekiwania były gdzieś na poziomie podłogi, na poziomie bruku. Ja w ogóle nie wierzyłem w ten film. Myślałem, że będzie patetyczny, będzie nieznośny, będzie tam szczucie śmiercią aktora i wykorzystywanie ją wyłącznie dla pieniędzy. A okazało się, że zostało to ograniczone do niezbędnego minimum. Udało się w miarę sensownie wpleść tę śmierć tego odtwórcy, tego bohatera w fabułę całego filmu i dostałem w miarę satysfakcjonującą kinową rozrywkę. Nie jest to nic wybitnego w skali całego MCU, ale ten film miał wszelkie prawo i wszelkie możliwości, żeby zostać katastrofą. A okazało się, że dostałem w miarę przyzwoitą rozrywkę. Ale to jest zasługą wyłącznie Ryana Cooglera i głównej obsady filmu, która dała z siebie absolutnie wszystko, żeby uratować ten film od totalnego dramatu. Nie był to jakiś super film, ale dla występów aktorskich Angeli Bassett i Tenocha Huerty warto wydać te kilkanaście złotych na bilet i spędzić 2,5 godziny w kinie. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał film Czarna Pantera – Wakanda w moim sercu. Zostawcie łapkę w górę pod filmem, jeżeli wam się podobał. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco z nowymi popkulturowymi materiałami. Zapraszam również na naszą grupę Multiversum Filmowo-Serialowe, na której dzielimy się swoimi wrażeniami z seansów filmowych oraz różnym wholesome contentem. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!